Dziewczęta, rocznik 99. Na podium zapraszamy. Miejsce trzecie, Karolina Borowska, Wodnik Bielsk. Miejsce drugie, Katarzyna Dzierżanowska, również Wodnik Bielsk. I miejsce pierwsze, Deimante Iwanauskaite, Kowno. Karolina Borowska, Katarzyna Dzierżanowska, Deimante Iwanauskaite. Prosimy na podium, dziewczęta.
Wyniki można zobaczyć już, czy wiszą?
A właśnie kończą swoją konkurencję Magda Pietrych, Sokółka, Oliwia Bućko, Juvenia Białystok, Maja Oksentowicz, Wodnik Bielsk, Gabriela Poczobut-Odlanicka, Sokółka.